Witam, tutaj Ibisz, to jest piąty odcinek Portal. Nagrywam ten odcinek zaraz po tamtym. Także jedziemy tam, gdzie ostatnio skończyliśmy, czyli właśnie tutaj. Także zobaczmy sobie, co tu jest. Yy, tutaj mamy bukłaki, tutaj mamy procesory. A weźmy sobie procesor. Może się przyda. Dobra, oczywiście, że się nie przyda. This equipment starts and stops automatically. Okej. Co tu mamy? Tu mamy...
Who's there?
Who's there?
Lost.
I am.
And
Wow, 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 wow.
no hard feelings.
Au.
Deploying.
The player. Sam się wyz...
Critical error.
Teraz ja miałem zawsze problem, żeby tam wejść do góry. A to przecież wystarczy tak zrobić. Ale jestem głupi.
You're not a good person. You know that, right? Good people don't end up here.
No trudno.
Can you hear me?
Activated.
A, nie strzelasz.
Searching.
Można sobie popatrzeć teraz na wieżyczkę.
Are you still there?
Won mi stąd.
Excuse me. Please put me down.
Okej. Jako że nie strzelasz, to jesteś dobrą wieżyczką. I zabiorę cię ze sobą.
Target lost. Goodbye. Could you come over here? Searching.
Dobra, więc idziemy dalej.
Sleep mode activated.
O nie, no chciałbym cię zabrać, wieżyczko. Kochana wieżyczka, która jest dobra. E, e. To jest jedyna dobra wieżyczka, która nie strzela we mnie. Wiesz, to jest wyjątkowa wieżyczka, no ludzie. Jakbym mógł jej nie zabrać. No nie, wieżyczko? Czekaj, to to byłaś ty?
Nie no, to była ona. Chociaż mi na taką nie wygląda. Radio. Dobra, radio już nie będę brał. Yy, w górę, w górę, w górę, chyba w górę mam iść, nie? Czy gdzie? Tutaj? Nie, no nie tutaj. Dziwnie się czuję grając w tą grę. Aha. No tak. Chodź. Moja droga wieżyczko, chodź. Razem ze mną. No chodź, że tam. Wepchnij się. Z innej strony ją muszę chwycić chyba. O! Poszło. No właśnie tam.
Malfunctioning. I don't blame you.
No nie mówcie, że sobie zablokowałem przejście przez tą wieżyczkę. Dobra, to pójdę inną drogą. Chodź tu. Dobra. Kit z tym.
This is your fault. It didn't have to be like this. I'm not kidding now. Turn back or I will kill you.
O, już wiem, gdzie jesteśmy. Zbliżamy się do końca.
I'm going to kill you. And all the cake is gone.
Strzelaj!
You don't even care, do you? This is your last chance.
Strzelaj. Ale to jest głupie urządzenie. Dzięki.
Ja tutaj zawsze krzeseł używałem, żeby się tam dostać do góry. O. No nie kręć mną. Activating. Nie, to jeszcze nie jest to miejsce, co myślałem. O, wczytywanko. Dobra, więc dzięki za oglądanie. Jeżeli film się spodobał, to fajnie. Ja się z wami żegnam. I na razie. Cześć.